Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Składam wniosek o przerwę na refleksję. Mamy zobowiązania wobec kobiet, które nam zaufały 15 października. Żądamy odmrożenia ustaw ratunkowych. Ustawa Polski 2050 jest obecnie jedyną, która może przejść przez Sejm. Jest zaprojektowana w ten sposób, żeby mogła uzyskać większość tego Sejmu. Ustawa o bezpłatnej antykoncepcji dla dziewcząt do 20 roku życia nadal jest mrożona w komisji. Jest równie ważna, bo jesteśmy na ostatnim miejscu w Europie, za Rosją, Białorusią, Węgrami pod względem dostępu antykoncepcji dla kobiet. Przestańcie zasłaniać się prezydentem. Nigdy nie trafi do prezydenta to, co nie przejdzie przez Sejm. Dlatego apelujemy o to, aby te ustawy były procedowane. I do pani poseł Łobody mam prośbę. Proszę wypowiadać się w swoim imieniu, bo posłowie i posłanki Polski 2050 nigdy nie podpiszą się przed zahamowaniem pracy nad ustawami poprawiającymi bezpieczeństwo kobiet. Dziękuję.